Teoria gier to całkiem spora dziedzina, jednak mam wrażenie, że rzadko kiedy tłumaczy się więcej, na czym polega, czy jak można z niej skorzystać. W związku z tym i pod wpływem jednego tytułu, o którym jeszcze powiem, postanowiłem trochę zagłębić się w ten temat. Na sam początek skupmy się na tym, czym jest ta teoria. Otóż jest to dział matematyki, tak samo jak geometria czy statystyka, który wyrósł z badań na temat gier losowych. Dochodzą do niej także elementy socjologiczne. Najbardziej ogólnie możemy ją opisać jako badanie sytuacji konfliktu między dwoma dowolnymi czynnikami. Dla uproszczenia nazwiemy ich graczami. W takiej sytuacji staramy się jasno określić, jakie decyzje mogą podjąć gracze i jakie efekty z takowych mogą wyniknąć. Przedstawmy przykładową sytuację. Mamy gracza jeden i gracza dwa. Obaj niech mają dwie możliwe decyzje. Decyzje mają wynik zależny od decyzji przeciwnika, także załóżmy, że muszą podjąć decyzję jednocześnie, nie wiedząc, co wybierze drugi. Tutaj dochodzimy do tego, która strategia pokonuje którą. By móc obliczyć najlepszą opcję, należy przypisać wartości do tych rezultatów. Na przykład załóżmy, że gracze wybierają bohaterów do gry MOBA. Obaj mają dwóch ulubionych. Pierwszy gracz lubi bohatera A i B, drugi C i D. Bohater C jednak jest kontrowany zarówno przez A, jak i B, także logicznym wyborem dla drugiego gracza będzie wybranie bohatera D. D kontruje A, jednak jest obojętny dla B. Jeśli spojrzymy na tabelę, zobaczymy, że punkt, gdzie gracze wybierają bohatera B i D, jest punktem stabilnym, nazywanym także siodłowym. W tym momencie żaden z graczy nie może zyskać przewagi, zmieniając bohatera, także logicznym wyborem będzie zostać w tym miejscu. W takim lolu często znajdują się punkty o takich właściwościach, gdzie wybranie konkretnej postaci daje zawsze najlepsze rezultaty, przez co staje się ona wybierana w każdym meczu. Oczywiście twórcy starają się o balans w każdej grze kompetytywnej, jednak nie jest to aż takie proste. Pozwolę sobie szybko dodać, że wartości, które zapisałem w tabeli, nazywa się wypłatami. Opisują one konkretne bądź symboliczne zyski i straty. Dodatkowo gra, w której wypłaty w każdej komórce sumują się do zera, nazywa się grą o wartości zerowej, gdyż wartość się nie pojawia ani nie znika. W takim wypadku możemy pominąć zapis a plus trzy, b minus trzy i zapisać po prostu a plus trzy, gdyż strata będzie oczywista.
Jednak mówiąc o grze o sumie zerowej, trzeba wspomnieć o jej przeciwieństwie, wielce kreatywnie nazwanej grą o sumie niezerowej. To właśnie w takim układzie stworzono jeden z bardziej znanych problemów teorii gier – dylemat więźnia. Jesteśmy kryminalistą, którego złapano razem z naszym towarzyszem zbrodni. Funkcjonariusze nie mają jednak dostatecznie dużo dowodów, żeby nas skazać, więc proponują nam układ. Wsypiemy wspólnika, to będziemy wolni. Jednak wspólnik odsiedzi dwadzieścia pięć lat. I tu pojawia się problem, bo ten sam układ zostaje przedstawiony naszemu wspólnikowi i nie wiemy, na co się zdecyduje. Postarajmy się to rozpisać. Mamy tutaj dwóch graczy, czy raczej więźniów. Obaj mają wybór, by milczeć lub przyznać się do zbrodni. Na pierwszy rzut oka wydaje się oczywiste, że należy milczeć. Łącznie odsiedzimy dwa lata, co jest najmniejszą wartością. Jednak podchodząc do tego czysto matematycznie, zawsze powinniśmy się przyznać, bo zawsze doprowadzi nas do, do krótszego wyroku. Także mamy starcie naszych ludzkich odruchów, które dążą do dobra ogółu, i bezwzględnej matematyki, która dąży do wygranej, pomijając czynnik ludzki. Więc czy da się obliczyć zaufanie do drugiej osoby, że będziemy współpracować w celu korzystnego wyjścia dla obu stron? Dochodzimy tutaj do gry, o której wspomniałem na początku. The Evolution of Trust. Darmowa gra, w którą możemy zagrać w przeglądarce, stawia nas przed podobnym problemem. Obaj gracze dostają monetę. Jeśli zaufamy drugiej osobie i ona zaufa nam, dostaniemy łącznie największy zysk. Jeśli jednak postanowimy oszukać drugą stronę, a druga strona nam zaufa, to jako jednostka będziemy mieli większy zysk. Gra przybliża różne scenariusze, a później wchodzi nawet w symulację bardziej detalicznych problemów, jak kłopoty z komunikacją, ewolucja społeczeństwa czy inne takie motywy, na których się nie będę skupiał. Jednak za chwilę opowiem o rozwiązaniu dylematu więźnia, co zostało również zrobione w tej grze. Także jeśli chcecie spróbować swoich sił i zobaczyć, czy znajdziecie rozwiązanie, zachęcam do zatrzymania tego materiału i zagrania w ewolucję zaufania. Link znajdziecie w opisie. Ustaliliśmy, że nie da się obliczyć rozwiązania dla tego problemu. Czynnik ludzki jest tutaj zbyt ważny, by taka sztuka się udała. Teoria gier jednak nie bez powodu ma w nazwie gry. W końcu mamy określone zasady gry, określoną punktację, więc możemy ogłosić turniej i zobaczyć, jaka strategia wygra. Także niejaki Robert Axelrod zaprosił ludzi z środowisk akademickich do turnieju, w którym wielokrotnie był rozgrywany dylemat więźnia, by pod koniec znaleźć najoptymalniejszą strategię, która musi odsiedzieć najmniej lat w więzieniu. Jeśli macie pomysły, jaka strategia jest najskuteczniejsza, to możecie ją sprawdzić w The Evolution of Trust.
Idei rozwiązania było bardzo dużo. Wahały się od bardzo skomplikowanych wzorców zachowań, takich jak mszczenie się za zdradę, próba zmylenia przeciwnika, najpierw współpracując, czy sposoby zawsze dążące do współpracy. Najskuteczniejszy okazał się jednak bardzo prosty system, który najpierw współpracuje, a później odpowiada tym, czym drugi gracz go potraktował w poprzedniej rundzie. Ochraniało go to przed chciwymi algorytmami, jednak pozwalało współpracować z miłymi. Nie denerwowało także tych mściwych. Dzięki temu pan Axelrod doszedł, jak sam to mówił, do utopijnych wniosków, że dbanie o własny interes jest najlepiej osiągalne przez zdolność do wybaczania i chęć współpracy, a nie współpracować należy tylko wtedy, kiedy druga strona do tego nie dąży. Dylemat więźnia jest oczywiście dość prostym modelem, gdyż zakłada obecność jedynie dwóch stron. Nawet przy iterowaniu problemu z innymi graczami na przebieg jednej wymiany wpływ mają jedynie dwie strony. Teoria gier nie zatrzymuje się przy tym i znamy modele, które zakładają obecność też innych osób. Stwórzmy teraz inny model. Powiedzmy pięć miasteczek nad jednym jeziorem. Wszystkie wpuszczają ścieki i pobierają wodę z jeziora. Każde ma decyzję, czy oczyścić ścieki przed wpuszczeniem do jeziora, co jednak kosztuje pięćdziesiąt tysięcy złotych. Za to obniża koszty oczyszczenia pobieranej wody o dwadzieścia tysięcy dla każdego. Łatwo zobaczyć, że mamy tu sytuację podobną do dylematu więźnia, tyle że z wieloma graczami. Każde miasto, które chce współpracować, zwiększa sumaryczne zyski. Jednak, żeby opłacało się to jednostce, to co najmniej dwa inne miasta muszą chcieć współpracować. Tutaj pojawia się jednak trochę inne zagadnienie. Bo załóżmy, że udało nam się stworzyć właśnie taką koalicję i zyskujemy dzięki temu dziesięć tysięcy złotych. Bo wprawdzie wydajemy pięćdziesiąt, ale oszczędzamy sześćdziesiąt tysięcy. Jednak pozostałe dwa miasteczka zyskują na czysto sześćdziesiąt tysięcy. Tutaj dochodzimy do dwóch wniosków. Opłaca się współpracować, ale najbardziej opłacalne jest być jedynym oszustem wśród współpracujących, bo jeśli wszystkie cztery miasteczka oprócz nas będą współpracować, to zyskujemy największą wygraną osiemdziesięciu tysięcy. Mimo bycia oszustem musimy więc walczyć z innymi oszustami, bo obniżają nasz zarobek. Pół żartem mogę odnieść to do bycia politykiem w realnym świecie. Teoria gier ma wysoki wpływ na biznes. Możemy znaleźć wiele różnych metod i modeli, które mają nam ułatwić negocjacje, czy ogólnie doprowadzić do najkorzystniejszych sytuacji w biznesie.
Jeden z takich modeli skupia się na określeniu ważności tematów dla obu stron. Na tej podstawie każdą sprawę, jaką chcemy poruszyć, możemy wpisać do konkretnego pola. Ze względu na nazwy pól typu A jeden, B trzy czy C dwa jest ona nazywana strategią szachową i została wprowadzona przez Rogera Perrota i Pierre'a Huchona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Dzięki niej możemy dopasować każdy temat do konkretnego punktu, co pozwala nam określić, jak zabrać się za rozmowy. Jeśli coś jest mało istotne dla jednej strony, a bardzo ważne dla drugiej, to łatwo będzie pójść na kompromis. Rzeczy nieistotne dla obu stron zawsze mogą zostać użyte jako tania karta przetargowa. Na przykład banki mogą nadać tytuł klienta V I P, co jest małą rzeczą dla obu stron, jednak może to pomóc przekonać klienta w ważniejszych sprawach. Sprawy ważne dla obu stron to punkty blokady. Idąc przykładem banku, takim punktem blokady może być stopa procentowa. Istnieje kilka zasad, które obowiązują podczas takich negocjacji. Jedną z ważniejszych jest to, by nie oddawać niczego za darmo. Nawet jeśli nasze ustępstwa są dla nas bez znaczenia, to postarajmy się coś za to dostać. Jednak to oznacza także, że sami powinniśmy coś dawać za każde ustępstwo z przeciwnej strony, by dbać o dobre stosunki. Inną zasadą, którą warto stosować, jest zaczynanie od łatwiejszych rozmów, by iść w stronę trudniejszych. Po kurtuazyjnych przywitaniach i wstępach powinniśmy zacząć od najprostszych rzeczy, by powoli iść w stronę punktu blokady, cały czas pamiętając, że w razie impasu możemy sięgnąć po naszego jokera, czyli rzeczy nieistotne dla obu stron. Ważną rzeczą, która może nam pomóc w negocjacjach, jest pamiętanie o tym, że potrzebujemy opcji alternatywnych. Według badań nowicjusze w biznesie poświęcają tylko siedem procent czasu przygotowań na opracowanie alternatywnych planów, gdzie doświadczone osoby na szukanie takich możliwości poświęcają dwadzieścia pięć procent czasu. Taka alternatywa pozwala nam uniknąć konieczności ustępowania, jeśli partner biznesowy chce nas ekonomicznie wykorzystać. Musimy być gotowi na przykład na znalezienie innego dostawcy. Sama możliwość takiego działania może nam ułatwić uzyskanie lepszych cen. Pamiętacie Sporę? Tą grę o ewolucji, która miała być niesamowitą grą, która zawiera w sobie symulację całej galaktyki? Nie ma ona nic wspólnego z dzisiejszym tematem, jednak pozwoliło mi to przywołać ewolucję, a ewolucyjna teoria gier jest, myślę, że dobrym przykładem, jak pomocna może być ta dziedzina.
Znowu tutaj wracamy do dylematu więźnia. W pojedynczym przypadku zawsze opłaca się oszukiwać, jednak turniej pokazał, że w przypadku powtarzania dylematu bardziej opłaca się współpraca. Ewolucyjna teoria gier skupia się właśnie na powtarzaniu problemu z możliwymi perturbacjami. Na przykład może się zdarzyć sytuacja szumu podczas przekazywania informacji. Także okazuje się, że w perfekcyjnym świecie najlepsza jest taktyka kopiowania zachowań przeciwnika. Jednak mogą zajść sytuacje nieprzewidziane. Na przykład policja znalazła dowody na naszą winę i poszliśmy siedzieć, mimo że po drugiej stronie nie było zdrady. Wtedy teoretycznie powinniśmy zdradzić następnym razem. Wtedy druga strona poczuje się oszukana i odpowie zdradą. Stworzy się przez to pętla zdrad, która zakłóca współpracę, doprowadzając do negatywnych wyników. Rozwiązaniem takiej sytuacji może być bardziej wybaczające podejście, czyli na przykład trzeba nas zdradzić dwa razy, byśmy odpowiedzieli zdradą. Inną taktyką może być dodanie szansy na odpowiedzenie współpracą nawet na zdradę. Wtedy nie wpadniemy w błędne koło zemsty. Innym elementem, który jest rozważany w ewolucji, jest zaufanie, które pojawia się w stadzie. Jeśli często współpracujemy, zyskamy sławę jako osoba współpracująca. Społecznie taka sława jest szczególnie ważna, gdyż zazwyczaj nasze kontakty z jedną osobą czy instytucją często są jednorazowe, przez co teoretycznym oszustom byłoby łatwiej zyskiwać, jednak złe opinie mogą nas przed takimi kontaktami uchronić. Elementów symulacji może być znacznie więcej i różne poziomy złożoności mogą nam wyjaśnić, dlaczego niektóre gatunki przeżyły, gdy inne nie, czy także pokazać zmiany w społeczeństwie pod wpływem różnych czynników ludzkich. Jeśli przychodzi do wykorzystania teorii gier w grach, to może być ciężej niż nazwa sugeruje. Wysokie skupienie się na prostych modelach i obliczalnych możliwościach jest ograniczające dla większości tytułów. Poza tymi operującymi bezpośrednio na matematyce, na przykład wspomniany już The Evolution of Trust. Jednak, jak w przypadku biznesu, możemy użyć ogólnego sposobu myślenia. Możemy stworzyć sobie pewne modele, które ułatwią nam podejmowanie decyzji. Dzięki rozważaniu, jakie decyzje mogą podjąć przeciwnicy, a jakie my i jakie są tego efekty, możemy lepiej dobrać aktualne działania, które będą optymalne w większej liczbie przypadków. Pozwala to podejmować decyzje bazując na logicznym myśleniu, a nie intuicji. Teoria gier to potężna dziedzina, która pozwala rozwijać wiele innych i ułatwia poszukiwanie najlepszych opcji zarówno dla nas, jak i dla całego społeczeństwa.
Możemy wręcz górnolotnie powiedzieć, że pozwala nam to wyliczyć zaufanie do innej osoby, czy rozważać problemy natury moralnej za pomocą matematyki zamiast tylko na podstawie odczuć. Dajcie znać, czy wy zetknęliście się wcześniej z teorią gier i czy chcielibyście zobaczyć więcej materiałów na ten temat. A jeśli ten materiał wam się spodobał, to zachęcam do zostawienia kciuka w górę, subskrypcji na kanale i życzę wam miłego dnia.